Round one.
Które lekcje będziesz najlepiej wspominać i dlaczego?
Najlepiej wspominam lekcję biologii z panią Anią, ponieważ była zawsze bardzo miła i wyrozumiała.
To najlepiej będę wspominać HIS, lekcję z panem Jerzym, ze względu na to, że potrafił nam przekazać wiedzę historyczną w bardzo fajny sposób i miał też z nami fajny kontakt i mogliśmy sobie żartować na lekcji i też dawał nam takie bardzo kreatywne zadania, dzięki czemu na przykład mogliśmy nagrać spod dzielnicy.
No to zdecydowanie moje rozszerzenia, czyli matma rozszerzona. Pani Natalia, przepraszam. <laughs> I no geografię, no ale geografię no to z panem Bartkiem na chillku. Super. No i chillera.
Myślę, że HIS i angielski.
WF był super cool, bo graliśmy na nim w piłeczkę.
To chyba biologię i z panią Anią i z panią Litką. Zawsze było coś ciekawego, można było się dowiedzieć.
To po pierwsze matmę rozszerzoną, tam i najlepsze wspomnienia i najgorsze. Tyle, ile się śmialiśmy, a tyle, ile dostawaliśmy pracy domowej, to szkoda gadać. A poza tym HIS w trzecim roku. Pan Jerzy Majewski to MVP.
Najlepiej będę wspominał lekcje z panem Bartkiem. Zawsze były takie mega kozackie, zawsze coś przygotował. Naprawdę pan Bartosz stoi na filmach, polecam.
Na pewno lekcje z panią Anią Krajewską, lekcje biologii. Były to bardzo fajne lekcje, ponieważ pani Ania tłumaczyła to wszystko, ten ogólnie cały materiał na logikę, potrafiła jakby każdego zaciekawić i no wynosiłam bardzo dużo z tych lekcji, nie musiałam się za bardzo uczyć. Oraz lekcje z panem Jerzym Hisu, który po prostu jest super nauczycielem i super człowiekiem i potrafił nawet Wilhelma zaciekawić tą historią czy WOS-em.
A z lekcji, no to w sumie to, co mnie interesowało. Z panem Bartkiem się spoko pracowało. A angielski też był ciekawy. No i WOS już z emerytowanym panem Szczepanem, obecnie z panem Wojtkiem. Myślę, że to tyle.
Chyba najlepiej będę wspominać HIS i angielski, bo one były takie trochę luźniejsze, jakby można było się czegoś z nich nauczyć, coś wyciągnąć, ale tak pogadać można było też na luzie.
Najlepiej będę wspominał lekcję HIS-u, ze względu, że pan coś nowego wprowadził jakby na lekcję.
Najbardziej będę wspominała lekcję angielskiego z panem Łukaszem, ponieważ zawsze sprawiał, że te lekcje były przyjemne i bardzo dużo z nich wyniosłam.
Myślę, że HIS z panem Jerzym, tak, bo fajnie było. Można było zawsze pogadać sobie z panem, lekcje nie były takie typowo sztywne, nie wiem jak to powiedzieć, tylko tak fajnie i no zabawnie, sympatycznie.
No to na pewno francuski z panią Małgosią, bo była bardzo luźna atmosfera. No i geografia z panem Bartkiem oczywiście.
Myślę, że lekcje hiszpańskiego, ponieważ zawsze mieliśmy niezłą bekę.
Ile obstawiałeś, że będzie trwać nauka zdalna?
No myślałem, że to potrwa tak z 3 tygodnie.
Początkowo w marcu sądziłam, że będzie to <laughs> 2 tygodnie.
Obstawiałam, że nauka zdalna będzie trwać miesiąc.
Miesiąc?
Miesiąc?
Miesiąc.
Coś około 2 miesięcy.
Miesiąc maksymalnie.
Szczerze ja obstawiałam, że nauka zdalna potrwa pół roku.
Tak z pół roku może.
I cały czas byłem zdania, że wrócimy do grudnia.
Najpierw myślałem, że do końca roku kalendarzowego, do świąt.
Jeszcze trochę po wakacjach, ale że w trzeciej klasie na pewno wrócimy.
Do końca kadencji.
Do końca liceum w sumie. <laughs> No i chyba udało się. Miałam rację.
Co będziesz najlepiej wspominać z 3 lat liceum?
To najlepiej wspominać chyba będę, chociaż nie było ich za dużo, bo mieliśmy kwarantannę, to przerwy. Bo najwięcej się tam działo, zawsze było zabawnie. Za groszkiem najlepiej.
Bardzo był śmieszny moment, kiedy poszliśmy na przerwę z kolegami i zacząłem gonić się. Można tak naprawdę powiedzieć, że zacząłem się bić z Ignacym. Za groszkiem. Bardzo interesująca walka.
A przerwy z panią Iwonką. Złota rzecz, złota kobieta.
Najlepiej będę wspominała nowych przyjaciół poznanych w szkole.
Najbardziej będę wspominał wszystkich ludzi, których tu poznałem. Przyjaciół, znajomych, nauczycieli, no, cała ekipa była najlepsza. A poza tym wycieczkę z Wrocławia.
No w moim przypadku będą to 2 lata, więc najlepiej wspominam wycieczkę integracyjną z trzecią klasą. Była to wycieczka do Miechucina. Było bardzo zabawnie.
Najlepiej wspominam wycieczkę do Wrocławia, gdzie wszystkich poznawałam i wszystko się tak właściwie zaczynało.
No to chyba najlepiej będę wspominać pierwszą wycieczkę, ze względu gdzie się poznaliśmy wszyscy. I w sumie dlatego.
Lepsza była wycieczka, w sumie wszystkie wycieczki, na których byliśmy z chłopakami w pokerka nocami.
Chyba wycieczkę do Wrocławia, no bo Damian po prostu tam nas wszystkich rozwalał i szampan był pity, więc Polecam.
Na wycieczce byłam tak jakby tylko na jednej, <laughs> więc w sumie to najlepiej wspominam. I takie wydarzenie z tej wycieczki właśnie to jak były to takie huśtawki, się po nich przechodziło nad bagnem i mi but spadł do tego.
Wycieczka do Wrocławia była to chyba jedna z nieulubionych, jedna z najlepszych wycieczek, na których byłam ogólnie, jeśli chodzi o wycieczki szkolne.
Wycieczka do Miechucina.
Wydaje mi się, że najlepsza wycieczka to była wycieczka pierwsza, czyli kiedy każdy się poznawał i integrował. Było bardzo fajnie.
Najlepszą rzecz, jaką wspominam, to wyjazd do Miechucina. Ostatni niestety wyjazd, ale najlepiej go wspominam. Jeszcze były poprzednie klasy. A sytuacja, jaką wspominam, wydaje mi się, że zostanę zapamiętany przez to do końca życia. Jak graliśmy w podchody i my byliśmy ekipą szukającą. No i oczywiście znalazłem dwie osoby i tak się zdarzyło, że przeklnąłem. Powiedziałem, a kogo my tu mamy? A niestety się okazało, że to jest pani Natalia z panią od biologii, no i tak wyszło.
No to najzabawniejszy moment był na wycieczce w drugiej klasie, jak Kuba Orwat na podchodach znalazł panią Natalkę i panią Lidkę.
Pamiętam, że na jakimś apelu świątecznym pani Kuźma coś napisała. Nie wiedziała, że napisała to do wszystkich. <laughs> Wszyscy to wiedzieli. To była jakaś prywatna rozmowa pomiędzy nią a inną panią. No.
Z całych 3 lat liceum najlepiej będę wspominać całą pierwszą klasę ogólnie, bo wtedy poznałam też Weronikę, moją przyjaciółkę i mieliśmy też jedyną tak naprawdę w naszym w całym liceum wycieczkę do Wrocławia i wcześniej też nie byłam we Wrocławiu, więc to, co zwiedziłam, to pierwszy raz widziałam.
To na pewno poznanie Agnieszki, mojej przyjaciółki, z którą <laughs> bardzo dużo razem przeszłyśmy podczas ogólnie trwania liceum.
To będzie budowanie fortu przed polskim. <laughs>
Możesz opowiedzieć, co się stało wtedy.
No chcieliśmy się uzbroić przed, nie wiem, czy to była pierwsza, ale to na pewno była albo ostatnia, albo przedostatnia lekcja języka polskiego i no musieliśmy się na to przygotować, więc postanowiliśmy po prostu no, zbudować fort i zbudowaliśmy fort.
Mam nadzieję, że maturę.
Oraz różne wyjścia na łyżwy, do kina i tak dalej, a szczególnie właśnie na łyżwach <laughs> zawsze coś się śmiesznego działo, na przykład dobrze też wspominam jazdę na łyżwach Bartosza Santany, który co chwilę się przewracał i to było takie śmieszne.